W zależności od pogody i humoru ciotki, raz w ogrodzie słychać wolne melodie, raz szybkie. Innym razem muzyka płynie w umiarkowanym tempie. Najwięcej hałasu jest, gdy cioteczkę odwiedzają jej siostrzeńcy. Ponieważ uwielbiają nutkę, są tu niemal codziennie. Pierwszy zazwyczaj wpada Franek, ciągnąc za warkocze Gosię. Ala idzie w parze z Emilką, a Celinka, podskakując, jak zwykle dokucza Heniowi, a ten często się obraża. Kiedy wszyscy bawią się w ogrodzie, kręci się między nimi Dyzio, ukochany, leniwy kot ciotki Nutki. Musicie wiedzieć, że siostrzeńcy wspólnie z kotem Dyziem często dokazują, biegają i kłócą się okropnie. Ale ciotki Nutki słuchają bardziej niż kogokolwiek. Z ochotą wykonują wszystkie muzyczne zadania, jakie zaproponuje. Najbardziej lubią echo. Wtedy cioteczka bierze swą ulubioną pałeczkę i wygrywa rytmy, na czym popadnie. Na liściach, kwiatach, na płocie w ogrodzie, ławeczkach, czy nawet na starej studni. A one muszą dokładnie powtórzyć wystukany przez cioteczkę rytm. Pewnego razu towarzystwo okropnie się posprzeczało. Kłócili się, czyje są alejki w muzycznym ogrodzie. Było tak głośno, że panna Wiolinda z profesorem Baseuszem pozamykali się w domach. Ciotkę rozbolała głowa, a pan listonosz, który kręcił się w pobliżu, rozsypał na ulicy wszystkie listy. Tego było za wiele, pomyślała ciotka i postanowiła zrobić z nimi porządek. W ogrodzie były cztery alejki. Na pierwszej od razu postawiła Franka. A że Gosia nie mogła żyć bez jego towarzystwa, stanęła przy nim wyżej na pasie trawy. Ala zajęła drugą alejkę, a Henio trawniczek przy niej. Emilka przykucnęła na najniższym trawniczku i zrobiła się taka cisza, że sąsiedzi pootwierali okna ze zdziwienia. Kot Dyzio z nudów zasnął pod alejkami.
Brakowało tylko Celinki. Można się było spodziewać, że jak zwykle coś wymyśliła. Cioteczka nawoływała ją, by postawić na trzeciej alejce. A Celinka, chcąc jak zwykle zrobić wszystko na opak i po swojemu, przyciągnęła sobie ogrodową ławeczkę i ustawiła pod alejkami. Kiedy wszyscy mieli już swoje miejsca, panna Wiolinda niepostrzeżenie stanęła na początku alejek, a wtedy cioteczka rozpoczęła muzyczną zabawę. Dotykając pałeczką brzuszków dzieci, każdy miał zaśpiewać pierwszą literę swego imienia. Okazało się, że nawet Dyzio dołączył do zabawy. W ten oto sposób ciotka Nutka zaprowadziła porządek w swym muzycznym ogrodzie.